Nie no, wczoraj to się nagraliśmy. Szkoda, że musieliśmy tak szybko kończyć.
Najlepszy z nas i tak był Kleofas, on to dopiero odwalał chore akcje.
Mocami papieża blokował uzdrowienie wszystkich jednostek. To było niesamowite. Ja bym tak nie potrafiła.
Przecież to są tylko szeregowcy, co ja będę ich uzdrawiał? Generałowie się liczą, to oni wygrywają wojny.
Dobrze, proszę już o spokój. Sprawdzimy obecność. Agnieszka?
Jestem.
Martyna?
Jestem.
Jacek?
Jestem.
Kleofas?
Jestem.
Dobrze, no to skoro wszyscy są, to zapiszcie sobie dzisiejszy temat: odzyskana niepodległość przez Polskę w 1918 roku. Dobrze. To na dzisiejszej lekcji opowiem wam nie tylko o Piłsudskim, Dmowskim czy Korfantynie, ale o zwykłych ludziach, którzy walczyli dla Polski, wywalczyli dla Polski niepodległość.
Co za nuda, kogo obchodzą szeregowcy? To mięso armatnie. Liczą się tylko generałowie, to oni wygrywają wojny.
I politycy, wielkie postacie, a my mamy się uczyć o jakichś bezimiennych, co leżą w masowych mogiłach.
Ale słuchajcie, nie tylko generałowie i politycy przyczynili się do wygrania wojny, ale też i zwykli ludzie.
Bzdura! Wojny wygrywają karabiny.
Czołgi, samoloty.
Boże, chłopaki, przestańcie! Już nie gramy w tę grę.
Widzieliście wczorajszy program o najtragiczniejszych wypadkach drogowych? Co za masakra.
Tak, wszędzie flaki, krew, kawałki kończyn, niezła mielonka.
Szkoda, że i tak te zdjęcia ocenzurowali. Fajnie byłoby zobaczyć coś takiego na żywo.
No pewnie, że tak.
Chłopaki, przestańcie, idzie się pożygać, jak o tym mówicie, to też byli ludzie.
Kończymy rozmowę i siadamy na miejsca. Anna?
Jestem.
Adam?
Jestem.
Bernard?
Jestem.
Grzegorz?
Jestem.
Wszyscy są. Na dzisiejszych zajęciach nauczymy się udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej i zająć się ranami m.in. ofiar wypadków drogowych.
Bandaże? Co za nuda, a gdzie piły chirurgiczne?
Albo skalpele. Na co mi ten koc? Namiot czy worek na kończyny?
Co za nuda, niby na co komu ta wiedza, jak są karetki.
Przestańcie już, niedobrze mi i chce mi się wymiotować. Mogę wyjść do toalety?
Dobrze. A jak wam się coś stanie, albo waszym rodzicom, będziecie umieli udzielić pomocy przedmedycznej, albo założyć opatrunek? A może przez takie drobne działania uratujecie komuś życie?
Od zacięcia się przy goleniu czy nożem się nie umiera. Po co mamy się tego uczyć?
Co tam patrzysz? Szeregów frontem z biurka. Spocznij.
Raz,
Trzy, cztery.
Spocznij, trzecie w łapkach, mamy to.
Po co ja przychodziłem do szkoły wojskowej? No tak, rodzice kazali, a tata i dziadek byli żołnierzami.
Ale przystojny ten nasz kapitan.
Ciągle tylko budowa tych karabinów, rozkładanie i składanie, a zero strzelania. To się już robi nudne.
Maska przeciwgazowa? Znowu sobie zniszczę fryzurę. A tyle czasu ją dziś rano układałem.
A co to za komentarze, kadeci? Wybraliście tą szkołę, więc musicie to umieć. Kadet Ksawery, powstań, weź pistolet i wymień jego elementy.
Ale ja nie umiem, ja nie chcę być w szkole wojskowej.
Siadaj, niedostateczny. Kadet Jagoda, powstań i wymień stopnie wojskowe oficerów młodszych.
Ale ja wolę oficerów starszych, panie kapitanie.
Kapitan należy do stopniów oficerów młodszych. Siadaj, niedostateczny i 10 pompek po lekcji. Kadet Barbara, powstań i wymień i rozłóż i złóż karabin. Czas operacyjny 30 sekund.
Ale ja nie umiem. Ja chcę postrzelać.
Jak chcesz strzelać, jeżeli nie umiesz zadbać o broń? Siadaj, niedostateczny. Kadecie Krzysztof, atak gazowy, załóż maskę gazową, czas operacyjny 15 sekund.
Ale znowu zniszczę sobie fryzurę.
Siadaj, niedostateczny. Uczyliśmy się tego przez pół semestru. Czemu wy dalej tego nie umiecie? Jak będzie wojna i będziecie chcieli bronić naszej ojczyzny, nie będzie czasu na spokojne i powolne przeszkolenie.
Wojna? Wojny nie będzie. Poza tym na ten kraj nie opłaca się walczyć.
Chyba ci młodzi niczego się nie nauczą o własnej przyszłości. A jakby ich tak cofnąć 100 lat wstecz, żeby zobaczyli, jak ich przodkowie walczyli o kraj, w którym oni teraz żyją. Jak musieli się uczyć umiejętności, które oni teraz mają w salach szkolnych. Spróbujmy. Jest rok 1918. Zobaczmy, co się stanie.
Kim wy jesteście? Co tu robicie?
Ale dziwnie ubrani, wrodzy?
Nie, swoi, gdzie my jesteśmy?
Na froncie, nie wiecie, że tu niebezpiecznie?
Umiecie opatrywać rany?
No nie za bardzo.
Jak to nie za bardzo? Gdzie mieliście szkolenie? A poza tym mamy rannego. Zaraz przejdziecie kurs lekarski, bo zaraz trzeba pójść po następnych.
Ty idź, ja ich popilnuję.
Co wy tu robicie, dzieciaki? Zaraz zginiemy!
Gdzie macie maski?
Ale moja fryzura!
Biorę, nie mamy czasu, musimy uciekać!
Ty, patrz nasi!
Ale dziwne mundury, z jakiego jesteście oddziału?
Nie mamy
oddziału.
A, Umiecie rozkładać broń i strzelać?
ochotnicy studenci.
No nie zupełnie.
Kto was szkolił? Zresztą nieważne, i tak zaraz będziecie musieli się tego nauczyć.
Nie.
Ale ja nie chcę!
Nie ma gadania, musisz brać broń i walczyć.
Basia, ty żyjesz?
Żyję, uratował mnie Jacek Szewc. Dostał bagnetem w brzuch.
Mi pomógł Kleofas Kowal. Wypchnął mnie z okopu, gdy padł na niego granat.
Musimy stąd szybko uciekać.
Teraz wracamy do 2023.
Ale miałam koszmar. Musiałam nauczyć się szybko strzelać i iść na front.
Ja ledwo uszłem z życiem w ataku gazowym.
A my musieliśmy szybko pomagać rannym.
Dlaczego nie mówiliście, że wasi pradziadkowie walczyli o niepodległość?
Bo się wstydziliśmy.
Mieliśmy się dowiedzieć, jak to jest, kiedy trzeba się wszystko szybko wszystkiego nauczyć, bo jest taka potrzeba.
Dziękujemy wam za walkę!